Czy programiści mają wyższe IQ? Nie wiem jak inni, ja się nie czuję, nie? Ale
Cześć, nazywam się Michał Michalczuk.
Cześć, witajcie, nazywam się Marcin Kwiatkowski.
Cześć, mam na imię Piotr.
Cześć, jestem Mirek Mówiński.
Wojciech Makuryt, Java Developer, Scrum Master, Agile Coach.
Jeżeli mnie nie znacie, to znaczy, że nie oglądacie Śniadań z programowaniem, tylko w Just Join It.
Dzisiaj mnie to ściągnęli dosyć niespodziankowo i będziemy się bawić w
Jeszcze nie wiem po co.
odpowiedzi na pytania. Jest ok? Jedziemy po kolei.
Czy programiści są szczęśliwi?
No pewnie, że są, ja jestem.
Myślę, że jak najbardziej tak.
Zależy, o której godzinie.
Jak są tuż przed albo tuż po Go Live, to są bardzo nieszczęśliwi. Ale jak to Go Live'a jest dużo, to są bardzo szczęśliwymi i wyluzowanymi ludźmi.
Czy programiści w ogóle pracują? Patrz, poprzednie pytanie, zależy, o której godzinie zadasz to pytanie.
Co my robimy na co dzień? Znaczy jest dużo spotkań, trzeba trochę pograć w piłkarzyki, bo wiadomo, jak macie ciężki problem w głowie, no to czasami siedząc przy komputerze niewiele, niewiele z tego zrobicie.
No oczywiście, że tak. Przecież praca jest cały czas. Idziesz pod prysznic, pracujesz,
Nie.
kładziesz się spać, to ci się ten kod śni. Także programiści, ja bym powiedział, że cały czas pracują. A to, że akurat jak przy komputerze siedzą, to nie klikają, no to jest najmniejszy element pracy programistów.
Mają wyższe IQ, ale wyższe IQ od kogo?
Poznałem wielu programistów. Nie, nie.
Zwykle programiści mają wyższe IQ niż oni sami, także tak, zdecydowanie programiści mają wyższe IQ.
Pójdźmy dalej.
Czy programiści palą?
Czasami palą głupa, jak mają szczególnie coś oddać.
For the record, oczywiście, że nie.
Czasami palą, czasami nie palą. Zależy co, zależy kto.
Off the record, no, ja palę. Ale nie róbcie tego. Kids, don't do this at home.
Czy programiści powinni testować swój kod? Raczej tak.
I tak, i nie. Ja jak chcę coś przetestować, to proszę żonę, żeby to sprawdziła.
Tak, jak programiści go nie wytestują, to wytestuje go klient na produkcji, wkurzony tester, ich menadżer.
Nie, testowanie własnego kodu jest bardzo ważne. Programiści mogą się uczyć, jak pisać po prostu lepszy kod w momencie, w którym testują swój własny kod.
Kolejne pytanie.
Uwaga. Czy programiści wymyślają nowe narzędzia na toalecie?
Na toalecie, pod prysznicem, w tramwaju.
Toaleta, prysznic, papieros. Nie palcie, ale papieros.
Ja nigdy nic na toalecie nie wymyśliłem, ale podejrzewam, że wiele pomysłów mogło stamtąd przyjść.
Dobra, to tyle.